Pani Krystyno, pierwsze pytanie. Czy chce pani jeszcze mieć dziecko?
Nie, bo już nie mogę, swoje wychowałam, mam dwójkę i starczy mi.
Pani Krystyno, mam 75 lat. Jestem wdowcem. Mieszkam koło Wrocławia. Czy pani się ze mną umówi?
Nie ma sprawy.
Ale proszę panią, dodam, że nie mam oka, lewej nogi i prawej ręki. Czy pani akceptuje moje kalectwo?
Nie.
No ale dlaczego? Miłość jest wielka, mamo.
Nie, nie.
Dobrze.
Ja już miałam.
Kolejne pytanie. Czy lubi się pani bzykać?
A to jest moja osobista sprawa.
Aha, rozumiem.
Wszystko przechodzi czas na wszystko.
Rozumiem. Teraz kolejne pytanie. Tutaj czat pisze, że chcieliby, żebyś pośpiewała.
A co na przykład?
Farudi, farudi, faj.
Dulifaj, mam fartuszek po kolankach, fajduli, fajduli, faj. Jestem sobie krakowianka, fajduli, fajduli, faj. Mam fartuszek, nie mam wianka, fajduli, fajduli, faj. Mam fartuszek, nie mam wianka, fajduli, fajduli, faj.
Tak, dobrze. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Tutaj piszą, że jesteś bardzo inteligentną, mądrą kobietą w ogóle. No, ale syna masz strasznie zjebanego.
A dlaczego? Jakiego? Też mądrego.
Nie, ma strasznie zjebany ryj, piszą. Mamo.
A kto ci wie?
Dlaczego mnie tak skrzywdziłaś?
Ja ciebie nie skrzywdziłam.
Powiedz mi. Bo piszą, że paszkwil ze mnie pasztet, że normalnie masakra. I nikt mnie nie kocha, nikt mnie nie lubi.
Bo dobrych ludzi ludzie nie lubią, tylko takie o lata, co są takie, co pysk leją, po prostu nie szanują kobiet i dlatego tak jest.
Dlaczego tak jest?
A mój syn nie jest taki, dlatego nie ma szczęścia. A
Jaki jest pani syn?
mój syn dobry, uczuciowy jest, no każdy ma swoje wady i zalety. Ja na co dzień z nim nie przebywam, ale wiem od dziecka, jaki był. Co chciał, to musiał zdobyć i taki już jest do tej pory. Jak sobie coś zaplanuje, musi to zdobyć swoimi własnymi rękami.
Dlaczego pani syn jest takim pojebem?
w takim starszym wieku?
Po jeden. Życie go nauczyło, a zmiana w ogóle otoczenia, komputery i to wciągnęło go i takim się zrobił. On taki nie był. O.
Czy pani syn potrafi kochać?
Zajebiście mówię, tylko by przelatywał dziewczyny, jakie by tylko, ale muszą być naprawdę w porządku też dziewczyny.
Mamo, ale to stare czasy, ty mi mówisz. A tak, no to od 10 lat nie mieszkałem z tobą. Ty się cofasz.
No to
Czy pani kiedyś przyłapała syna, jak się kochał z inną?
tak jest, przełapałam go. Zawsze się chciał u mnie w domu kochać, jak ja szłam do pracy na noc. I taty się pytał zawsze, mama idzie na noc? No nie wiem, chyba tak, a ja nie szłam i go złapałam. <laughs>
Rozumiem. Tu jakiś zboczeniec pisze. Jak pani sądzi, czy na kropidle księciunia są włosy, czy ich nie ma?
Są zajebiste.
Kurwa, mamo, pa.
A nie, no, jak na małym masz włosy,
Pa. No, to nie ma właśnie, pa, że nie mam, bo.
a to ja tam nie zaglądam, tylko na głowie.
Pa, mamo. No, o, rozumiem.
<laughs>
No, rozumiem.